Dzień dobry, Angelika Olejniczak. Co w ten weekend w gminie Osielsko? Jesteśmy na ostatniej prostej w rywalizacji o Puchar w rowerowej stolicy Polski dwa tysiące dwudziestego drugiego. Umocniliśmy swoją pozycję w rywalizacji o tytuł najbardziej rowerowej gminy w metropolii Bydgoszcz i odskoczyliśmy gminie Białe Błota, ale nie oznacza to, że możemy spocząć na laurach. Na te ostatnie dni mobilizujemy siły, by pokazać, że nie bez powodu w Osielsku mamy tyle ładnych ścieżek rowerowych.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W piątek dwudziestego czwartego czerwca zapraszamy na wernisaż Tamara Łempicka i nie tylko. W Gminnym Ośrodku Kultury odbędzie się wystawa kopii prac artystki epoki Art Deco. Oprócz tego swoje prace zaprezentuje Grupa Plastyczna Gminnego Ośrodka Kultury. Zapraszamy na osiemnastą.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Również w piątek zapraszamy na powitanie lata na Ludowo i Biesiadnie do Niemcza na godzinę siedemnastą. Na scenie wystąpi Stefi Mal i Paweł Wenderski.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W sobotę dwudziestego piątego czerwca powitanie lata z Gosir Osielsko. Startujemy o dwunastej jogą na trawie, a o czternastej rajd rodzinny na pięć kilometrów, który uczestnicy będą mogli pokonać na trzy sposoby: przebiec, przejechać lub przejść kijkami Nordic Walking. W międzyczasie na przybyłych będą czekały pokazy klubów tanecznych i sportowych, a dla dzieci dmuchańce. O osiemnastej zapraszamy na trzecie Grand Prix Polski w boksie olimpijskim. Przyjdźcie, każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W weekend autojazda Mustang Żołędowo będzie gościł znakomitych zawodników z całej Polski. Na torze w Żołędowie odbędą się Mistrzostwa Polski Par Klubowych. Zapraszamy w sobotę od dwunastej, a w niedzielę od jedenastej na tor speedrowerowy. Szczegółową rozpiskę mistrzostw znajdziecie na Facebooku Mustanga.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W niedzielę o siedemnastej Jarużyn powita lato. Na scenie znowu zobaczymy Stefi Mal i Pawła Wenderskiego, którzy przeniosą nas w klimaty biesiadno-ludowe. Zapraszamy.